Ufność w Bogu jest gwarantowanym pokrzepieniem w niedoli. Ilekroć lęk mnie ogarnia, w Tobie mam nadzieję. Bogu, którego słowo wysławiać będę, Bogu ufam, nie lękam się. Cóż może mi uczynić człowiek? Mocy moja, Ciebie trzymać się będę, gdyż Ty, Boże, jesteś twierdzą moją. Mocy moja, Tobie będę ufał, boś Ty, Boże, twierdzą moją, Boże mój łaskawy. Zmiłuj się nade mną, Boże, zmiłuj się nade mną, bo Tobie zaufała dusza moja. W cieniu Twych skrzydeł chcę się schronić, aż przeminie nieszczęście. W jaki sposób reagujemy my, chrześcijanie, kiedy jesteśmy pod presją? Czy oddajemy to Bogu i ufamy Mu, czy pozwalamy, aby presja nas zniewalała? Błogosławionego dnia.